FAQ Polska. Społeczność to my. Czy przyjaciele są potrzebni? Zapytał anonimowy 12. Dzieciństwo miałem cudowne, pełne kolegów i koleżanek z tej samej miejscowości. Była to wieś, która znajdowała się daleko od miasta. Nagle w wyniku przeprowadzki straciłem z nimi kontakt, a nie było wtedy jeszcze Facebooka. Nowy rok, nowa szkoła, pojawili się niby nowi koledzy, ale pustka w sercu pozostała. Całe gimnazjum byłem samotny i być może w depresji, ale wtedy depresja nie istniała, na pewno nie jako choroba. Potem zaczęła się szkoła średnia, zacząłem się uczyć w jeszcze innym mieście. Znów nowe twarze, nowy ja. Lata mijały, a przy mnie mnóstwo osób, przyjaciele, koledzy, znajomi i związki. Przyjaciół ceniłem sobie bardzo wysoko, uśmiechnięty i pozytywny do każdego, prawdopodobnie ze względu na to, że wiedziałem, jak to jest żyć w samotności. Nie interesowało mnie, czy ktoś jest popularny, wysportowany, czy po prostu był tak zwanym nerdem. Z każdym mogłem pogadać i jednocześnie dobrze się bawić. Z czasem narodziły się wieloletnie więzi przyjacielskie. Jedni byli ciągle, inni znikali i potem znów się pojawiali w moim życiu. Każdy człowiek to była inna historia, inna relacja. W międzyczasie zacząłem coraz bardziej doceniać wartość, jaką jest rodzina i niektórych jej członków zacząłem traktować wręcz jak przyjaciół. Ważny jest dla mnie rozwój osobisty, więc współpracuję z firmą, która jest na drugim końcu kraju. W każdy weekend i tak wracałem do domu, więc do dyspozycji miałem sobotę i pół niedzieli, gdyż musiałem mieć czas, aby wrócić. Ten czas mogłem wykorzystać na trzy sposoby: rodzina, znajomi, dziewczyna. Czasem można było łączyć, a czasem było ciężko pogodzić ten czas. Mijały miesiące, lata i coraz lepszy kontakt posiadałem z rodziną. Do tego myślenie o wspólnej przyszłości z dziewczyną, chęć wybudowania się i gdzieś tam w tle znikali znajomi. Przewijali się, ale coraz rzadziej i rzadziej. Lubię ich i to bardzo, ale czas nie zawsze mi pozwalał, aby ciągle coś z nimi robić. Domówek, wyjść do klubów czy pubów mogłem w przeszłości policzyć w setkach. Do tego zwykłe wyjścia i lata znikały. Uwielbiałem ten czas, ale później czułem, że mogłem go lepiej wykorzystać. Porządna domówka w piątek to była zmarnowana również sobota. Było cudownie, ale męczyło mnie to jednocześnie. Nie mogłem tak wiecznie i mimo, że byli dla mnie ważni i wiem, że mogę do nich zadzwonić w każdej chwili, tak teraz Widuję ich raz na kilka miesięcy. Jestem na etapie, że mam cudowną rodzinę, kilku bliskich w niej, z którymi mogę się napić, żonę oraz dom wybudowany za gotówkę. Mam syna, którego kocham całym sercem i mam czasu dla znajomych. Ciągle się rozwijam, a wolny czas spędzam ze swoją żoną i synem, albo rodzinnie z kuzynostwem, wujkami czy szwagrami. Aby móc spełnić marzenia, musiałem z czegoś zrezygnować. Wybrałem priorytety, jak kochająca żona, dzieci i rodzina na pierwszym miejscu. Nie żałuję swoich decyzji i postąpiłbym znów tak samo, gdybym mógł drugi raz przeżyć życie, mimo że są dni, kiedy tęsknię za dawnym życiem. Uważacie, że dobrze wybrałem? Jak wy byście postąpili?